335 ile to jest jak dużo pieniędzy! Nie, nie dla mnie! Może dla ciebie śmieci udchnę się! Może dla ciebie 335 to dużo, da mnie są kurwa grosze. Ja takie pieniądze okay, wydaję... Ok, okej, okej, okay, okej. Okay. Nic się tyle wydaję na obiad. Dla mamy. To ostro to twoja mama nie, nieźle gruba musi być. O kurwa. Co kupuję, a ty tak powiesz, o Boże, chciałbym, żeby było mi stać kiedyś na to. Chciałbym, żeby było mi stać. Ale nie ma tak łatwo kurwa. Przepraszam za No Tam powiedział... No rozumiem, nie chciałeś mi zabić, ale to zrobiłeś, ale nie ma powodu, żeby się smucić raz już po wszystkim. No. Na zewnątrz mamy cztery stopnie no, i lekkim mgiełki z głównym. O kurde wieża! Zabiebiemy się, czy nie? No nie we chciałbym zadać z Nie, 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 nie! O kurwa. Zapomniałem do góry. Hey. Ej debilu. Co? Nie! Nie, nie, cofam! Nie! Co, teraz nie, to nie, jest... nie! Weź stary, podwieź mi jakieś normalne auto, mam jakąś gówno. Nie tym <grym> I mi podwieź coś normalnym, to proszę, nie rozpierdala tego. Dobra, dealer, mam sportowe auto. Siadaj. Nie wiem, czy masz problem z rozumieniem kolorów, czy masz po prostu downa ale to nie jest. Nie! Nie tym razem! Gin! Hej, to mi już... Dobra, no stale nie chce mi się już się w to bawić, no Dobra, no, to wbijaj. Nie chce mi się w to bawić, po prostu cię zapierdolę nie. Tak. z takiej zagrywki, wiesz? A ta autor rozpierdolę zaraz gdzieś Dealer... Słuchaj, zróbmy teraz jak milion mężczyźni, po prostu cię zabiję. Tak. Zakończę mój życiowy cel. Ha! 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 Brawo, no. jeden do miliona, chyba nie? <laughs> się. Więc jeżeli ten film wam się spodobał, stawcie włkę w górę, zasubskrybujcie kanał, dealer się z wami żegna. Dupie mam to, na nie podoba mi się. Dobra. A jaka to lekcja? Chuj, wie.